Pawle, jeśli możesz też do, doprecyzować teraz, na jakim etapie są te plany, czy to są, czy to już jakieś konkretne?
To, to jak najbardziej mamy to, to na roadmapie, no bo tutaj, tak jak Aneta mówi, to dzisiaj mamy sobie Get The Looka.
Mhm.
E, oczywiście to też można dołączyć do Marketing Automation, tak? Bo jak ktoś kupi tą bluzę, no to fajnie, żeby, żeby na przykład Marketing Automation poszła cała ta stylizacja i zobacz, dokup spodnie i, i buty.
Mhm.
To jest też takie zawsze inspirujące dla tych klientów, żeby pomóc im znajdować. A Pinterest to jest też właśnie dalsze rozszerzenie w ogóle działalności stylisty, że nie tylko bazujemy na tych zdjęciach, które są zrobione w trakcie sesji, ale też jesteśmy w stanie budować różnego rodzaju zestawy, takie kolaże, które, które często są na Pinterestie, w różnym stylu, z różnymi kolorami, kapsułowe, niekapsułowe, więc tutaj jest dużo, dużo takiej możliwości automatyzacji i zabawy tego, przez to testowania, co, co, w którą stronę należy w danej marce, jakby jak budować tę stylizację, żeby po prostu ściągać jak największy ruch. No tutaj pamiętajmy, że, że ten performance, który dzisiaj jest, czyli kupowanie klików w Google, na Facebooku jest coraz droższe i będzie coraz droższe, tak? Więc jakby do sklepy muszą szukać alternatywnych źródeł pozyskiwania ruchu, które są głównie jakby z ruchu organicznego, z takiego długiego ogona, po to właśnie na przykład robimy też opisy tych stylizacji, bo to nie jest produkt, a stylizacja, więc trochę inny content, inny sposób wyszukiwania. I tak samo jakby do Pinteresta, tak? To, to nie chodzi tylko, żeby wrzucić sam kolaż, ale wrzucić też jakieś odpowiednie tagi, opisy, które po prostu pozwolą na znalezienie tego kontentu, tak? A, a przez to jakby budując takie zaplecze kontentowe, które, które tak naprawdę może być wiecznie, wiecznie żywe, jakby strategicznie coraz więcej tego, tego kontentu przychodzi i coraz więcej jakby tych użytkowników organicznych, czy, czy po prostu z działań semowych będziemy, będziemy pozyskiwać, tak? Więc to jest też taka praca długofalowa i strategiczna, żeby, żeby budować jak najwięcej też tego unikalnego kontentu, trochę innego niż sam produkt, żeby po prostu sklep miał, był efektywny, efektywny kosztowo, jeżeli chodzi o pozyskiwanie ruchu, tak? No bo, bo nie ukrywajmy, te koszty w Google czy, czy na Facebooku stają się już dla niektórych sklepów bardzo trudne do, do osiągnięcia, tak, do pozyskiwania takiego ruchu.
Mhm.
Mhm.
Tutaj, jeżeli mogę trochę uzupełnić też wypowiedź Pawła o to, że dotyczącą tego, że pozyskiwanie ruchu jest coraz droższe, co jest faktem i tak naprawdę wszyscy ci, którzy zaczynali może w e-commerce tak jakieś powiedzmy dziesięć lat temu, to mają ogromny dysonans pomiędzy tym, jak marketing i pozyskiwanie ruchu tak wyglądało wtedy, a jak wyglądało teraz. A co więcej, za tym znacznie droższym pozyskiwaniem ruchu idzie oczywiście znacznie wyższa cena, którą trzeba zapłacić za nowego klienta, tak? I naturalnie dużo prościej i taniej jest lepiej zaopiekować już tych klientów, którzy nas doskonale znają i do, będą mieli tą dodatkową wartość, o której sobie mówiliśmy, w postaci właśnie stylisty, który, który pomoże go przeprowadzić przez proces zakupu, niż pozyskiwać tak naprawdę nowych użytkowników i oferować jakby to samo tak naprawdę.